Dobra. Kurwa! Ja pierdolę, dobra. Kurwa, lecimy.
Ej,
Ej, dobra, lecimy.
Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam już kurwa dość. Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam już kurwa dość.
Rozjebiesz się motorem, Kaj zajebał hita i wyglądasz jak pojeb. Na sobie nowe fanty, lecz ja wolę kupić lancy. Jak nie wychodzę z domu, no to pewnie śpiewam szanty. Na sobie nowy batek, wifey wie, że ja dam radę. A twoja daje dupy, pewnie tu za marmoladę. To nowe środowisko, nie ufam tym pizdom. I can be your angel or your devil, jesteś glizdą. Creeper wybuchnie ci na klatce, łeb rozjebie twojej matce. Paliłem z nią blanty wczoraj, teraz piję trochę szkoda.
Teraz całe itemy idą do kosza. Pozdrawiam samych graczy TOTMC, którzy będą płakać, że będą widzieć, gdy usuwam te wszystkie itemy. Proszę, patrzcie. Korony, wszystko. Chcielibyście takie itemy. Nie, nie macie. To wszystko leci do kosza. Wszyściutko. Wszystko leci do kosza. Wszystko w koszu. A ja was pozdrawiam i zapraszam do oglądania następnych odcinków.
Na jednego hita, palę w nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu segi bona, jestem twardy, nie mam